W dzisiejszym odcinku mamy dwie gigantyczne szklanki oraz bardzo dużo napoi. Konkretnie to Monsterki oraz Coca-Cola i zrobimy popularny challenge na YouTubie, który polega na tym, że zapełniamy takie wielkie szklanki właśnie tymi napojami, a następnie przez wielką słomkę zrobioną z czegoś takiego je wszystkie pijemy, więc teraz musimy zabrać się do zrobienia dwóch bardzo długich słomek. Następnie przeniesiemy się na kanapę i będziemy ze sobą konkurować, kto wypije gigantyczną ilość Coca-Coli bądź też energetyka.
Kto wygra, wybiera sobie.
Dobra.
3, 4, 3, 4.
3, 4, 3, 4.
Kurde, zawsze.
Czy wiecie, co to jest VPN? To jest wirtualna sieć prywatna, która szyfruje wasze działania w internecie, czyli że możecie kiedy tylko chcecie zmienić swoje IP. Jest to przydatne na przykład, żeby zachować swoją prywatność w cyberprzestrzeni. I słuchajcie, z tego powodu chciałem wam polecić w dzisiejszym odcinku jego sponsora, czyli Surfsharka. Jest to właśnie sieć VPN na wszystkie platformy, czyli możecie zarówno z tego korzystać na komputerze, jak i też na waszym smartfonie, czy to macie system iOS, czy też Androida. I do czego właściwie może posłużyć takiemu zwykłemu użytkownikowi VPN? Otóż najważniejsza według mnie funkcja, w sumie nie najważniejsza, tylko najlepsza funkcja, to jest to, że między innymi macie dostęp do biblioteki Netflixa na całym świecie, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale polski Netflix to jest zaledwie kilka procent tego, co możecie zobaczyć na amerykańskim, a dzięki VPN-owi możecie zmienić wasze IP na właśnie amerykańskie i mieć dostęp do Netflixa. Tak samo, nie wiem, czy pamiętacie, jak wchodził dopiero co na rynek Mandalorian, czyli to jest takie show w uniwersum Star Warsa od Disney Plusa. Tego nie można było w Polsce obejrzeć przez bardzo wiele miesięcy. A gdybyście mieli VPN-a, to w momencie premiery światowej, czyli na przykład w Stanach, która miała miejsce szybciej niż w Polsce, moglibyście to oglądać. Także dzięki Surfsharkowi możecie surfować po internecie bez żadnych reklam. Ale na moim kanale je zostawcie. Z kodem Tritsus możecie kupić Surfsharka za cenę o 83% mniejszą, czyli za zaledwie 17% normalnej wartości produktu, więc w tym momencie wbijajcie w link w opisie, będziecie mogli skorzystać z tych wszystkich naprawdę fajnych funkcji, a my teraz w takim razie, jak już skorzystacie z tego, to przechodzimy do dalszej części odcinka. Ja jestem Ernest i będę brał udział w konkurencji picia przez długą słomkę dużej ilości płynów.
To ja jestem Jack Frost i to ja wygram dzisiaj z Tritsusem w konkursie picia ze słomki.
Nie, dobra, ja biorę Coca-Colę.
No, poprawnie w sumie. Ja piję dużo monsterów, więc w sumie monstera walnę.
Ach, dobra, to chwila. Ja napełniam pierwszy, potem napełnia Łukasz.
Ej, dobra szklana, podoba mi się. Ile wlałeś?
Co za jazda, jak zajebiście to wygląda!
2,5 litra coli?
Tak!
Nie ma co patrzeć, jak po prostu wlewam te wszystkie puszki, więc... Ja pierdzielę, ej, tego jeszcze nie robiliśmy.
Stary, ta słomka w ogóle.
Ej, dobra, zrobione. Może i Łukasz jest grubszy, ale zamierzam walczyć. Mimo że ta konkurencja polega na pochłanianiu, to ja jestem dużo lepszym konstruktorem słomek. Moja technika na pewno mnie nie zawiedzie.
Może to Ernest jest lepszy w gębie, ale to ja lepiej ssę. Na tym miejscu chciałem z góry powiedzieć, że Ernest zostanie rozpieprzony w tym odcinku.
A! Zimne!
A mi nie chce iść gdzieś. Jak mi się nie zmniejszyło, gdzieś tu jest dziura, cholera.
Patrz, mordo, ile ja już wypiłem.
Ja się tak nawsysałem.
Ha! Mówiłem, że będę wygrywać. Łukasz nie jest tak gruby, na jakiego wygląda.
No niestety, moja konstrukcja okazała się wadliwa. Jak i pół roku studiowania ochrony środowiska.
W ogóle dajcie teraz szacunek za skiety i klapki.
Uuu, nice.
Jestem w tym zajebisty. Musisz sprawdzić, gdzie masz przerwę. Stary pit stop musisz zrobić, jak w formule.
Oby to zadziałało, bo inaczej będzie dupa.
<laughs> Co za dźwięki, nie! Bierzesz to, masz w buzi już picie, wydychasz nosem powietrze, stary, i wtedy dopiero połykasz picie.
Jakie zimne! Nie da się inaczej, tyle powietrza ile wlatuje. Przepraszam, to nie jest konkurs picia, to jest konkurs bekania.
Co kurde, wstajemy?
Mhm. Siadamy?
<laughs> Siadamy? <laughs> Ej, nie, ten challenge jest straszny, mordo. Ja już kompletnie nie mogę.
Mhm.
Jeszcze tyle cukru, tyle słodkiego. Już się nie da po prostu. Bo to już jest ponad litr picia, więc zaczyna się robić ciężko. Kurde, zaczyna mnie wyprzedzać. Nie wiem, jaką ten olbrzym ma siłę ssania, ale trochę mnie to przeraża.
Ha! Mówiłem wam, że wyjdę na prowadzenie, a ten goryl nie ma szans. Sprawdźmy test słomki, zobacz, no.
Bąbelki! Ej, który wyleje, stary? To jest challenge.
Jak ci się nagle więcej zrobiło, zobacz.
O kurde, nie! Ja już nie mogę.
Nie, no ja to dopiję na pewno, ale...
Naprawdę?
Tak.
Stary, ja jestem już tak przepełniony, że mam kompletnie dość.
O Jezu, wiesz jak mnie obrzydziło już to wszystko? Co? Kiedy?
Ty, Łukasz, wiesz, że ja cię wyprzedziłem.
Co?
Tak jak mówiłem, moja konstrukcja gwarantuje mi bardzo szybkie picie oraz zarazem zwycięstwo. Teraz będę mógł się po prostu relaksować, dlatego że to nie jest żadne wyzwanie.
No niestety, trzeba przyjąć tą porażkę z pokorą. Po prostu Ernest okazał się
Ty zrobiłeś sobie jakieś 5 minut przerwy, a ja w tym czasie piłem cały czas. Non stop.
Tego się nie da. Mi przez te 5 minut tak obrzydło, że prawie zasnąłem przez ilość cukru, jaka tu jest. O nie! Muszę się wziąć w garść teraz z powrotem.
Ale teraz ja z kolei robię przerwę. To jest taka bitwa.
O Jezu, że my cukrzycy jeszcze nie mamy ogólnie, ani jakiś taki... Nadwagę to już nadwaga jest, ale cukrzycy jeszcze nie ma. Tak jak powiedziałem przed chwilą, słabiaku, nie masz szans. W żadnym wypadku.
Ten challenge jest cięższy niż myślałem. Dużo cięższy niż myślałem. Ej, naprawdę, to jest tylko tymczasowe zwątpienie. Ja teraz po prostu nabiorę trochę sił, a potem wrócę ze zdwojoną mocą.
Ale patrz, jak niewiele zostało, bijemy się łeb w łeb.
No.
O Jezu! O fu, ale nie siadło teraz. O. Pieprzę to. Nie, nie mogę już, naprawdę. O fu. Stary, prędzej mi serce stanie niż to dokończę. Fu. Ej, oficjalnie najgorszy challenge, jaki zrobiliśmy. Siorbanie oznacza jedno.
Jest!
Co?
Jest! Udało się!
O nie!
Ej, to jest niesamowite! Zawsze przegrywam w konkurencjach z żarciem, chociaż z drugiej strony to jest picie. I tak, i tak jestem z siebie niesamowicie dumny, że wygrałem.
Lepszy. No! Na cholerę ja to w ogóle piłem, skoro miałem przegrać.
W końcu się udało pokonać Jacka na jakimś odcinku. <laughs>
Ej, niech ludzie napiszą, czego oni by się napili. Ja nie wiem w tym momencie, co było gorsze do picia. Czy Monster, czy Cola.
No właśnie, piszcie, co wy byście woleli pić.
Nie jestem... Wygrałeś, przykro mi. Przegrałem tym razem.
A wy zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się jutro o godzinie 18, ponieważ filmy codziennie o 18 na kanale. Tak naprawdę do 20 grudnia, a już trwa ten event od jakiegoś czasu, więc jeżeli nie oglądaliście poprzednich, to są tutaj w karcie w prawym górnym.
Nie zostawiajcie mu łapek w górę.
A nie, to są tutaj, wyświetlają się i w karcie w prawym górnym rogu.
Nie zostawiacie mu łapek w górę, bo tych odcinków będzie więcej.
<laughs> To było na tyle, na razie.